Ważne tak wypowiedziane, a złocisty blask obrączek staje się ozdobą rączek. Wiemy dobrze, ta ozdoba bierze w jasyr serca oba, co miłością wypełnione razem dziś ruszają w drogę. Ksiądz na koniec błogosławi, idźcie zgodnie, Pan jest z wami. Ceremonia się zamyka. Wszystkim równo serce pika, jednym, bo ślub wspominają, drugim, bo na ślub czekają, lecz większości dech zapiera radość z tego wydarzenia. Przed kościołem życzeń wiele, a już potem na wesele. Droga wiedzie pod anioły. Suto zastawione stoły, gra orkiestra, pachnie chlebem. Patrzę na to ze zdziwieniem, bo sceneria jest przepiękna, żywcem z Hollywoodu wzięta. Los Angeles, Sulejówek, dywaguje, dywaguje. A czy czasu nie marnuje, wszak już inni za stołami piją zdrowie młodej pary i radośnie wiwatują, z muzykami podśpiewują. Za rodziców teraz toast i za dziadków. Tak raz po raz wznoszą się puchary w górę, nikt tu dzisiaj nie próżnuje, jeszcze chrzestni niechaj żyją, niechaj z gośćmi się napiją i ponownie młodych zdrowie, gorzko, gorzko, niesłodzone. Pocałunki, pocałunki. Muszą być jak z dubeltówki, bo inaczej sala woła: panie młody, kiepska szkoła. Tylko trening mistrza czyni. Stara prawda, moi mili.